Przyjechałem na długo odkładany zjazd rodzinny i po raz pierwszy od lat w mojej klatce piersiowej pojawiła się cicha nadzieja, na którą nie pozwalałem sobie od tak dawna. Minęły 3 lata, odkąd widziałem ich po raz ostatni, lata spędzone za granicą, pracując jako konsultant IT. Ale w chwili, gdy weszłam na znajomą werandę, Kathy, moja mama, przywitała mnie delikatnym uśmiechem, który w jakiś sposób wydawał się odległy. Przykro mi, Megan, powiedziała niemal wyćwiczonym tonem, który przyprawił mnie o dreszcze. Myślę, że przyszłaś do niewłaściwego domu. To prywatne spotkanie tylko dla rodziny. Mój świat się przechylił. Zamrugałam, próbując zrozumieć jej słowa. Mamo, co ty mówisz? Mój głos był ledwie szeptem. Jej wyraz twarzy się nie zmienił. Przepraszam. Nie wiem, kim jesteś. Po moim kręgosłupie zaczęło pełzać zimne przerażenie. Nie mówisz poważnie. To ja, Megan. Drzwi zatrzasnęły się, nie trzasnęły, ale z zamierzoną ostatecznością. Jakby coś ważnego się skończyło. Stałam tam zamrożona. Ostre jesienne powietrze przeszyło mój płaszcz i zatopiło się w moich kościach. Przez chwilę myślałem, że to jakiś okrutny żart, pokręcony dowcip. Ale wtedy usłyszałem ich po drugiej stronie zamkniętych drzwi. Cofnęłam się, oślepiona łzami, próbując odejść z resztkami godności. To był ten sam dom, który uratowałam 3 lata temu, kiedy tata Thomas stracił pracę, a raty kredytu hipotecznego zaczęły zalegać. Kiedy mama z trudem wiązała koniec z końcem, pokrywałam rachunki za media, artykuły spożywcze, a nawet prezenty świąteczne, a teraz oni mnie odtrącali. Nie tylko dosłownie, ale emocjonalnie, duchowo, jakbym nigdy nie istniała. Moje ręce, zaskakująco pewnie, odblokowały telefon. Otworzyłem aplikację bankową i na chwilę zawisłem nad ekranem, tuż przed rozpoczęciem tego, co wiedziałem, że nadejdzie. Wspomnienia, które dawno pogrzebałem, wróciły, ostre i palące. Przypomniałam sobie moje 27 urodziny, o których wszyscy zapomnieli. A potem przypomniałem sobie urodziny, kiedy dostałem tylko praktyczne artykuły gospodarstwa domowego, podczas gdy moja siostra Erika rozpakowywała drogie, designerskie prezenty. Wyraz twarzy moich rodziców, tak otwarcie dumnych z niej i tak lekceważących mnie. Zawsze mówili, och, Megan, jesteś taka niezależna. Nigdy niczego nie potrzebujesz. Niezależna, grzeczny eufemizm dla niewidzialnej, śmiałam się z tego, myśląc, że to tylko małe nieporozumienie. Ale te momenty się nawarstwiały, każdy z nich był małym skaleczeniem, które po cichu ropiało pod powierzchnią. Powtarzałam sobie, że to nie ma znaczenia. Byłam starszą siostrą, niezawodną, pomocną. Ale to mama bolała najbardziej, zawsze uśmiechnięta, zawsze słodka, ale z cichym, wyrachowanym okrucieństwem. Erika ma taką świetlaną przyszłość, gruchnęła kiedyś. Gdybyś tylko mogła ją trochę bardziej wspierać. Wspierać. Już to robiłem. Bardziej.
Niż jakikolwiek rodzic powinien pozwolić swojemu dziecku. A kiedy próbowałam się wycofać, kiedy powiedziałam mamie, że nie mogę sobie na to pozwolić, jej głos stał się niski i miękki, przepłatany rozczarowaniem. Rodzina oznacza poświęcenie, Megan. Zawsze byliśmy przy tobie, kropka, byli przy mnie. Pamiętałam, jak tata poślizgnął się na zamarzniętej werandzie, a ja zapłaciłam rachunki za szpital i dopiero po 2 tygodniach dowiedziałam się, że jego stan się poprawił. Pamiętałem, jak odwołałem wycieczkę z przyjaciółmi, bo Erika zadzwoniła szlochając i potrzebując pomocy z czynszem. Pamiętam, jak siedziałam w moim zimnym, słabo oświetlonym mieszkaniu obok używanej choinki i w końcu zrozumiałam prawdę. Nie byłam ich córką. Byłam ich sponsorem. Następnego dnia mój telefon zabrzęczał na blacie. Nowa wiadomość. Serce mi zamarło. Może przeprosiny. Może się rozmyślili. Ale nadawca sprawił, że złapałam oddech. Erika. Zaadresowana do mamy. To była wiadomość wysłana do mnie przez pomyłkę. Ręce mi drżały, gdy wkradł się strach. Wątek był między Eriką i mamą, omawiając w bolesnych szczegółach rosnące wydatki medyczne taty. Czytałem dalej. Z każdą linijką mój krwiobieg przeszywał nowy dreszcz. Ona myśli, że płacenie rachunków za leczenie taty daje jej bilet powrotny do rodziny, napisała Erika. To dlatego pojawiła się na zjeździe. Miała na myśli mnie. Poczułem, jak skręca mi się żołądek. Potem pojawił się prawdziwy jad. Megan zawsze jest taka kontrolująca. Dlatego nie mogę jej znieść. Ty i tata jesteście o wiele bardziej zrelaksowani, gdy nie ma jej w pobliżu. Wpatrywałem się w ekran, obserwując, jak ich słowa jarzą się zdradą. Każde zdanie było ostrzem. Moje lata poświęceń, niekończące się wsparcie finansowe, wszystko to zostało zredukowane do jakiejś manipulacyjnej transakcji. Gniew, który we mnie wzbierał, nie był ognisty, był zimny. Twarda, absolutna, nie taka, która krzyczy, ale taka, która osiada głęboko w szpiku i nigdy go nie opuszcza. Moja ręka poruszyła się celowo, ponownie stukając w aplikację bankową. Najpierw anuluj automatyczne przelewy za rachunki medyczne taty. Następnie zamknęłam wspólne konto, które założyłam na nagłe wypadki. Każde stuknięcie brzmiało jak zamknięcie drzwi, nie dla nich, ale dla mojego własnego samozadowolenia. Nie czułem poczucia winy, tylko czystą, zimną ostateczność, lekkość, której nie znałem od lat. Kiedy w końcu odłożyłam telefon, brzęczał od nieodebranych połączeń. Mama, tata, Erika, nawet ciotka. Pewnie myśleli, że dramatyzuję. Nie odpowiedziałem, nawet nie spojrzałem. Do rana liczba nieodebranych połączeń wzrosła do 61, a następnie 80. A ja nie czułam nic, tylko dziwne, ciche ciepło. Po raz pierwszy od lat nie tonęłam. Byłem wolny. Pierwszy telefon, który w końcu odebrałem, był od mamy. Jej głos był napięty, już podszyty paniką. Ale prawdziwy chaos nastąpił 3 dni później.
Kiedy pojawili się pod moimi drzwiami. Twarz mamy była pokryta plamami, a oczy spuchnięte od wielogodzinnego płaczu. Tata stał za nią, sztywny i milczący, z rękami zaciśniętymi w kieszeniach płaszcza, promieniując cichą furią. Musimy porozmawiać, nalegała mama, robiąc krok do przodu. Ale ja zablokowałem drzwi. Nie, nie musimy. Jak to nie musimy? Głos taty był niski, ale przepełniał go żar człowieka gotowego do eksplozji. Wywróciłaś nasze życie do góry nogami. Anulowane karty wstrzymują moje leczenie. Oszalałeś? Oparłam się o framugę drzwi ze skrzyżowanymi ramionami, spokojna i niewzruszona. Myślisz, że powiedzenie nie choć raz oznacza, że postradałam zmysły? Tu nie chodzi tylko o ciebie, Megan. Głos mamy załamał się, a w jej oczach pojawiły się świeże łzy. Jesteśmy twoją rodziną. Zdrowie twojego ojca jest zagrożone. To twoja odpowiedzialność. Nie, to twoja odpowiedzialność, odpowiedziałam spokojnym, miarowym głosem. Moje emocje nie opadły. Głębokie oddychanie, którego nauczyłam się na terapii, przyszło do mnie instynktownie, uziemiając mnie. Kropka. Czy ty w ogóle siebie teraz słyszysz? Krzyknął Thomas, podchodząc do mnie. Przesadzasz z reakcją na nieporozumienie. Jesteśmy twoją rodziną. Zatrzasnąłeś mi drzwi przed nosem, odparłam. Mój głos był spokojny, ale każde słowo miało swoją wagę. Przyjechałam tu na święto dziękczynienia, a ty, mój własny ojciec, zamknąłeś mi drzwi. Płaciłam czynsz, media, a nawet rachunki za leczenie. Utrzymywałam tę rodzinę, a ty potraktowałeś mnie jak obcego. Megan, dramatyzujesz, wyszeptała Kathy, ale jej głos drżał. W masce, którą zawsze nosiła, pojawiły się pęknięcia. Czyżby? Pochyliłem się. Gniew, który czułam, nie był tym starym, wrzącym rodzajem. To było coś nowego, czystszego, ostrzejszego. Powiedz mi, co dostałem w zamian. Obelgi za moimi plecami. Siostrę, która uważa mnie za swój osobisty portfel, rodziców, którzy uśmiechają się, gdy czegoś potrzebują i znikają, gdy przestaje być przydatna. To nieprawda, zawołała Kathy, jej głos drżał, ale widziałam tylko błysk w jej oczach. Kalkulacja. To prawda, powiedziałam, wyciągając telefon ze spokojem, którego się po sobie nie spodziewałam. Przewijałam wiadomości, aż znalazłam tę, której nie mieli mi pozwolić zobaczyć. Stuknąłem play. Głos Erici zabrzmiał niepokojąco wyraźnie. Myśli, że jeśli zapłaci za rachunki medyczne taty, to znów stanie się częścią rodziny. Zapadła gęsta, dusząca cisza. Twarz Kathy straciła kolor.
Thomas zacisnął szczękę, a jego oczy skierowały się na Erice z rodzajem spojrzenia, które pali. Erika próbowała się odsunąć. Nie to miałam na myśli, wymamrotała, tracąc całą brawurę. Megan, ja tylko po prostu powiedziałaś prawdę, powiedziałam, przerywając jej. Mój głos przeciął jej wymówkę jak nóż. Powiedziałaś dokładnie to, co wszyscy naprawdę myślicie. Wyraz twarzy Kafi zmienił się. Otarła łzy i nagle uśmiechnęła się nostalgicznie. Jakby przełączyła przełącznik. Uważnie obserwowałem tę zmianę, studiując każdy szczegół. Ale Megan, pamiętasz, kiedy byłaś mała, jakie byłyśmy szczęśliwe? Powiedziała cicho, wyciągając z torebki zużyte zdjęcie, które wiedziałam, że przygotowała wcześniej. Przez ulotną sekundę coś ciepłego poruszyło się w mojej klatce piersiowej, ale zniknęło tak szybko, jak się pojawiło. Och, pamiętam, powiedziałam, wpatrując się w zdjęcie. Spojrzałam na siedmioletnią siebie z politowaniem. Pamiętam, jak tata krzyczał. Znowu wyłączą prąd tuż przed zrobieniem tego zdjęcia. A ty szczypałaś mnie w policzek po zrobieniu zdjęcia, mówiąc, żebym ładniej się uśmiechała. Wysyłamy to do krewnych. Fałszywy uśmiech Kafi zamarł. Miłość, kontynuowałem. Po raz pierwszy emocje przebiły się przez mój głos, ale nie był to żal. To było wyzwolenie. Skoro mnie kochasz, to dlaczego nie przyszłaś na ukończenie moich studiów? Powiedziałeś, że boli cię głowa, ale widziałem cię później. Jak pomagałeś Erys przygotować się na randkę. Jej chłopak znaczył dla ciebie więcej niż 4 lata mojej pracy. Thomas znów się wtrącił, tym razem z inną strategią. Jego głos złagodniał, a jedną rękę przycisnął do klatki piersiowej jak melodramatyczny aktor. Megan, pomyśl o moim sercu. Ten rodzaj stresu nie jest dla mnie dobry. Jestem twoim ojcem, całe życie ciężko na ciebie pracowałem. Wpatrywałam się w niego niewzruszona, tak jak mój terapeuta ostrzegał, że manipulatorzy stosują różne taktyki. Ciężko pracowałem. Potrząsnęłam powoli głową. W ciągu ostatnich 5 lat pracowałeś w pełnym wymiarze godzin przez 18 miesięcy. Ale nigdy nie opuściłeś weekendu na torze wyścigowym, kiedy płaciłem twoje rachunki medyczne. Jego słaby występ załamał się, a gniew powrócił do jego oczu. Nie wiesz, o czym mówisz. Erika wystąpiła jako następna, jej głos był słodki, oczy wilgotne, odgrywała dziecko, którym kiedyś była. Błagania Meg były naprawdę trudne. Zaczęłam nawet pracować, no dobra. W sklepie spożywczym. Staram się. Spojrzałem na nią. Przez chwilę widziałem młodszą siostrę, którą uwielbiałem, ale potem rzeczywistość się ustabilizowała. Praca w sklepie spożywczym, 15 godzin tygodniowo, płaca minimalna. Podniosłem telefon, pokazując jej ekran. Rachunek z karty kredytowej za ostatni miesiąc, $300 na kosmetyki, $200 na salon paznokci. Jej udawana słodycz pękła. Muszę dbać o swój wygląd. Jestem influencerką.
Racja, powiedziałem, przechodząc do jej Instagrama. Ten post z zeszłego tygodnia. Dziękuję mojej siostrze za kolejny niesamowity lunch. Wdzięczność, rodzina, miłość. Następnie wyświetliłem jej wiadomość z tego samego dnia. Nie mamy wystarczająco dużo na leki dla taty. Proszę, Megan, to pilne. Uniosłam brew. Która z tych wiadomości była prawdziwa? Wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Wszyscy się odwróciliśmy. Megan, wszystko w porządku, odezwała się pani Harrison. Moja 70-kilkuletnia sąsiadka z domu obok. W każdym jej słowie słychać było troskę. Kafi natychmiast poprawiła włosy, zmieniając wyraz twarzy na dobrą matkę, jak doświadczona artystka. Kochana, tak mi przykro, pani Harrison. Po prostu prowadziliśmy rodzinną dyskusję. Otworzyłem drzwi, zanim Kafi zdążyła powiedzieć coś więcej. Witam, pani Harrison, wszystko w porządku. Przyjrzała mi się uważnie. Kochanie, martwiłam się. Ostatnio było tak wiele podniesionych głosów, zwłaszcza późno w nocy. Ciągle słyszę dzwoniący telefon. Kafi zamarła za mną. Pamiętam, jak zasłabłaś na zapalenie płuc. Przyjechała karetka, ale nikt z nich nie pojechał z tobą do szpitala. Odwiedziłam cię następnego dnia, byłaś sama. I zaczęła Kafi, ale pani Harrison podniosła rękę. Zabawne, że pojawiają się tylko wtedy, gdy w grę wchodzą pieniądze. Zawsze głośni, zawsze wymagający. Ale kiedy jesteś chora lub coś świętujesz, nigdzie ich nie ma. Cisza. Maska Kafi rozpadła się całkowicie. Pani Harrison, powiedziałem łagodnie, dziękuję. Ale teraz już wszystko w porządku, oni już nie wrócą. Kiwnęła głową, rozumiejąc. Jesteś dobrą dziewczynką, Megan. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, jestem tuż obok. Rzuciła całej trójce przeszywające spojrzenie, po czym odeszła. Nikt nie powiedział ani słowa. Zostali przez świadka, który nie miał powodu, by kłamać. Właśnie wtedy ponownie zadzwonił mój telefon. To był pan Ford, mój szef. Odebrałam. Megan, mamy problem, powiedział. Ktoś podający się za twoją rodzinę zadzwonił do biura i powiedział, że jesteś niestabilna psychicznie i potrzebujesz urlopu. Dział HR jest w panice. Moja krew stała się zimna. Co? Podała się za twoją matkę i powiedziała, że jesteś wyczerpany opieką nad rodziną i nie możesz podejmować rozsądnych decyzji. Dział kadr jest poważnie zaniepokojony. Odwróciłem się i spojrzałem na Kafi. Jej twarz już zdradzała poczucie winy.
Panie Ford, to kłamstwo. Nigdy nie prosiłam o urlop. Były pracownik odetchnął z ulgą. Tak właśnie myślałem. Jesteś jednym z naszych najbardziej niezawodnych pracowników, ale to nie wszystko. Ta sama kobieta skontaktowała się również z działem kadr, prosząc o zmianę informacji dotyczących wpłat na listę płac. Serce mi zamarło. Co? Twierdziła, cytuję, moja córka jest zbyt niestabilna, by zarządzać swoimi finansami. Rodzina potrzebuje kontroli. Oczywiście dział HR odmówił. Wpatrywałem się w Kafi. Odwróciła wzrok. Właśnie wtedy otrzymałem wiadomość od mojej koleżanki, Susan. Włączyłam głośnik. Megan, to poważna sprawa. Właśnie usłyszałam, że twoja mama próbowała przekonać dział kadr do opóźnienia twojej oceny awansu. Powiedziała, że jesteś zbyt emocjonalnie obciążona obowiązkami rodzinnymi. Dział HR może odroczyć twoją ocenę. Zakończyłam połączenie i spojrzałam na całą trójkę. Ich twarze były blade. Poszliście po moją pracę, powiedziałem niskim i ostrym jak brzytwa głosem. Próbowaliście zniszczyć moją reputację, niezależność finansową i karierę. Megan, my się tylko martwiliśmy, Kafi zaczęła mówić, jej głos był słaby i niepewny. Martwiliśmy? Roześmiałam się, zimno, ciętym śmiechem. Byliście przerażeni, że się uwolnię, że będę niezależna, że nie będę już was potrzebować. Więc próbowałeś sabotować moją wiarygodność, okłamać mojego pracodawcę, ukraść moje dochody. Thomas wystąpił naprzód. To wszystko jest nieporozumieniem, po prostu nieporozumienie. Powiedziałem, odblokowując telefon. Mam nagranie. Poczta głosowa, którą mama zostawiła panu Fordowi. Moja córka jest niestabilna psychicznie. Rodzina musi wkroczyć do akcji i zapanować nad sytuacją. Czy to też było nieporozumienie? Głos Erici zadrżał. Megan, my tylko próbowałaś mnie całkowicie kontrolować, powiedziałam cicho. W imię rodziny byłaś gotowa zniszczyć moją pracę, moją reputację i moją przyszłość tylko po to, by zatrzymać mnie jako swój osobisty bankomat. Wtedy Kafi sięgnęła po swoją ostatnią broń. Bez łez, bez uśmiechu, tylko ostrym, wyrachowanym głosem. Megan, musisz zmierzyć się z rzeczywistością. Krew jest gęstsza od wody. Jesteśmy twoją rodziną. Jesteś nam to winna, moralnie i prawnie. Jestem wam to winna. Zaśmiałam się cicho. Nie był gorzki. Coś głęboko we mnie w końcu się rozluźniło. Przez 22 lata żyłem zgodnie z tym rzekomym obowiązkiem. Ale czy odpowiedzialność nie jest dwukierunkowa? Jeśli jestem twoim dłużnikiem, to co kiedykolwiek dałeś mi w zamian? Cofnąłem się o krok i położyłem rękę na drzwiach. Jeśli chodzi o groźby prawne, nie musisz się martwić, rozmawiałem już z moim prawnikiem. Jest w pełni świadomy wszystkiego. I według niego nie jestem ci nic winien.
Żadnych zobowiązań prawnych. A fałszywe doniesienia do mojego pracodawcy to można zakwalifikować jako zniesławienie. Następnie Kathy całkowicie się załamała. Megan, nigdy nie sądziłam, że możesz być tak okrutna. Spojrzałam na nie po raz ostatni. Nie było w nich wściekłości, smutku, tylko głęboki, niezachwiany spokój. Nie jestem okrutna, powiedziałam cicho. Jestem zdrowy. A teraz w końcu poczujesz to, z czym ja żyłem przez lata, prawdziwą samotność. Kathy wyciągnęła rękę do przodu, ale zamknąłem drzwi całkowicie. Ich głosy przebijały się przez drewno, ale nie wzbudzały już we mnie żadnych emocji. Poszedłem do kuchni i zrobiłem sobie filiżankę kawy. Moje ręce były stabilne, a klatka piersiowa lekka. Usiadłem przy oknie. Śnieg padał powoli, cicho. Każdy płatek wydawał się zmywać ostatnie resztki starych ciężarów. Telefon znów zaczął dzwonić. 80 razy. 90. 100. Ale czułem tylko spokój, ciepłą, głęboką ciszę. Po raz pierwszy od lat byłem naprawdę wolny. Zwycięstwo w sądzie było nawet bardziej wyzwalające, niż sobie wyobrażałem. Kłamstwa wobec mojego pracodawcy, próba zmiany mojej listy płac, sabotowanie mojego awansu. Każdy dowód został uznany. Ich prawnik próbował zaproponować ugodę, ale byłem nieugięty. Tu nie chodziło o pieniądze. Chodziło o godność. Kiedy ogłoszono wyrok, sędzia wyraźnie stwierdził, że był to przypadek celowego zniesławienia poprzez nadużycie więzi rodzinnych. Odszkodowanie nie miało znaczenia. Liczyło się to, że sąd oficjalnie potwierdził moją prawdę. Nieoczekiwanie moja sprawa przyciągnęła uwagę opinii publicznej. Organizacja wspierająca osoby, które przeżyły toksyczne rodziny, zaprosiła mnie do wygłoszenia przemówienia. Moja historia dodała innym odwagi. Zwłaszcza część dotycząca sabotażu w miejscu pracy, coś, co rzadko było rozpoznawane. Według mojego prawnika. Moja sprawa stała się punktem odniesienia w podobnych procesach sądowych. Uznanie przez sąd rodzinnej manipulacji skutkującej utratą reputacji otworzyło drzwi do ochrony prawnej dla wielu osób, które cię w milczeniu. Po rozprawie moja więź z panią Harrison stała się czymś wyjątkowym. Zeznawała w sądzie, oferując swoje szczegółowe obserwacje na przestrzeni lat. Nie jesteś sama, Megan, powiedziała mi, trzymając mnie za rękę po ogłoszeniu wyroku. Od tamtej pory spotykamy się na herbatę w weekendy. Nie ma między nami krwi, pierwsza osoba, którą naprawdę wybrałam jako rodzinę. Jej obecność nauczyła mnie, jak mogą wyglądać zdrowe relacje. Jeśli chodzi o moją biologiczną rodzinę, od pani Harrison słyszałam tylko urywki. Thomas, niezdolny do pokrycia swoich rachunków medycznych, był zmuszony polegać na ubezpieczeniu publicznym. Jak na ironię, ograniczenia finansowe oznaczały, Że musiał rzucić hazard. Po raz pierwszy zaczął poważnie traktować swoje zdrowie. Kathy straciła swoje miejsce w damskim towarzystwie. Jej reputacja w sąsiedztwie została zniszczona. Nie mając pieniędzy na utrzymanie pozorów, w końcu podjęła pracę w niepełnym wymiarze godzin. Erika musiała porzucić swoje marzenia o byciu influencerką. Podjęła swoją pierwszą pełnoetatową pracę. Zmiana z 15 na 40 godzin tygodniowo była otrzeźwiającym zderzeniem z rzeczywistością. Ale najbardziej uderzyło mnie to, jak szybko rozpadła się ich jedność. Gdy przestałem być ich wspólnym źródłem pieniędzy, zwrócili się przeciwko sobie. Kathy obwiniała Thomasa za jego nieodpowiedzialność. Thomas oskarżał Kathy o rozrzutność. Erika miała im za złe, że ją rozpieszczali, a potem odcięli. Ostatecznie stracili dom i każde poszło w swoją stronę. Sąsiedzi, teraz świadomi prawdy, nie okazali współczucia. Tymczasem moje życie posuwało się naprzód. Dostałem awans. Zostałem mianowany kierownikiem projektu międzynarodowej kampanii. Kiedy byłem pod ich kontrolą, zawsze wątpiłem w siebie. Zawsze filtrowałem swoje słowa przez strach przed ich reakcją. Teraz mówię jasno i pewnie. Zdecydowanie prowadzę spotkania. Mogę wyłączyć telefon i skupić się bez zakłóceń. Moi współpracownicy mi ufają. Moi przełożeni postrzegają mnie jako kandydatkę na stanowisko kierownicze. Nawet mój zespół zebrał się wokół mnie, wiedząc, przez co przeszłam. Naprawdę się zmieniłaś, Megan, powiedziała mi pewnego dnia Susan. Masz teraz w sobie pewność siebie, której wcześniej nie było. Ale co najlepsze? Praca dla siebie w końcu ma sens. Każda dodatkowa godzina, każda decyzja jest moja. Dla mojej własnej przyszłości. Terapia trwa nadal. A moja zdolność do utrzymywania zdrowych granic nigdy nie była silniejsza. Jeden moment z terapii wyróżniał się wiele miesięcy po procesie. Czy nadal czujesz się winny, gdy twoja rodzina się z tobą kontaktuje? Zapytał mój terapeuta. Zatrzymałem się, spojrzałem do wewnątrz i coś sobie uświadomiłem. Nie było poczucia winy. Tylko spokój. Nie, odpowiedziałem z przekonaniem. Nie ma już poczucia winy. Tylko smutek. Smutek, że stracili zdolność do budowania zdrowych relacji. To głęboka zmiana, uśmiechnęła się. Poczucie winy wynika z fałszywego przekonania, że zrobiłeś coś złego. Ale smutek oznacza, że zaakceptowałeś rzeczywistość. Oddzieliłeś ich wybory od swojej odpowiedzialności. I w tym momencie zrozumiałam. W końcu byłem wolny. Nie tylko od przeszłości, ale od emocji, które kiedyś mnie z nią wiązały. Nauczyłam się, jak żyć obok bólu.
Nie pozwalając mu sobą kierować. Obecnie zacząłem pracować jako wolontariusz w organizacji charytatywnej, która wspiera dorosłych wychowanych w toksycznych domach. Znajduję czas dla siebie. Na książki. Na gotowanie. Na piesze wędrówki. Na radość. 6 miesięcy temu Erika wysłała wiadomość, że tata miał atak serca. Dawna ja rzuciłabym wszystko, spanikowała, popędziła do szpitala. Ale osoba, którą jestem teraz, po prostu spojrzała na wiadomość na moim telefonie, cicho i usunęła ją. Moje serce nie drgnęło, bo w końcu zrozumiałam, że nie jestem już za nich odpowiedzialna. Rok później, w Wigilię, mój stół w jadalni był rozświetlony ciepłem i światłem. Pani Harrison przyniosła domowej roboty szarlotkę, a do nas dołączyli Olivia i Ben, dwójka przyjaciół, których poznałam dzięki pracy charytatywnej, którą rozpoczęłam. Olivia, podobnie jak ja, wyrwała się z toksycznego uścisku, a Ben był młodym mężczyzną, który przeżył brutalne dzieciństwo. W zeszłe święta byłam zupełnie sama, powiedziała Olivia ze śmiechem. A teraz jestem tutaj, w tak ciepłym i pięknym miejscu. Pani Harrison delikatnie poklepała mnie po dłoni. Megan, ty to stworzyłaś. Sprawiłaś, że to spotkanie się odbyło. Rozejrzałam się po stole. Nie było ani jednego krewnego. A jednak pokój był wypełniony prawdziwą miłością, szczerą troską, prawdziwym wsparciem. Wspomnienia minionych świąt Bożego Narodzenia, te noce spędzone samotnie w moim ciemnym mieszkaniu, sparaliżowane dźwiękiem telefonu dzwoniącego z niekończącymi się żądaniami mojej rodziny, wydawały się odległym życiem. Ben wzniósł kieliszek za naszą wybraną rodzinę, za ludzi, którzy przezwyciężyli swoją przeszłość i zdecydowali się wybrać siebie nawzajem. Delikatny brzęk kieliszków rozniósł się echem po pokoju. I w tym momencie zrozumiałem naprawdę, głęboko. Oto, co naprawdę oznacza rodzina. Nie chodzi o krew, ale o więzi zbudowane na miłości, szacunku i współczuciu. Relacje oparte na akceptacji bez stawiania warunków. Ludzie, którzy kibicują twojemu rozwojowi i stoją obok ciebie tylko dlatego, że tak wybrali. Na zewnątrz śnieg padał w delikatnej ciszy. Ale w środku pokój wypełniony był śmiechem i ciepłem. Po długiej, krętej podróży w końcu wróciłem do domu.